I witam, ja jestem Cezara, to jest kolejny odcinek kwadratowego minecraftowego świata. W tym odcinku wybiorę się do jaskini, ponieważ potrzebuję paru surowców. I jak widać, już tutaj coś zacząłem robić co nieco. O kurde, slimeball. Lecimy na żywioł. Co ma być, to będzie. Coś tam znajdę wszędzie. W dupę, w dupę. Tak, to było na tyle. Tak, to by było na tyle właśnie. Tak. Miało być tak pięknie. Kurde, po prostu. Już myślałem, że mi się uda. Bo tam tak, to było tam. Przecież tego cholerstwa tutaj łazi. Ja pierdyle. O w dupę, kurde, flak. Ała. Ała, ała, ała. Ale mam miecza. Okej, mam miecza. Spierdylaj. Kurde. Dobra, idę do domku, żeby wziąć sobie rzeczy. Lol, a fagasy, kurde. Ale żalowo. Co to ma być? No tak, oczywiście cobblestone'a nie mam. Dobra, mam to w dupie. O, mam jeden cobblestone. O. Zrobię sobie miecz żelazny. Kurde, po prostu. Czemu tego cholerstwa tam tak dużo było? Ale slimeballa już schowam. W sumie wędka nie jest do niczego potrzebna. O. No.
Teraz zobaczycie. Kurde flak. W sumie już można wykorzystać. Pik. Zobaczycie, kurde, co to ma być. No jeszcze się noc robi. To ja idę spać. Ale żal. Ja w ogóle nie wiedziałem, że ich tam tyle było. Myślałem, że ich jest trochę mniej. Ale to się okazało, że tam cała gromada po prostu. Dobra, idziemy. Mamy Jezu, diamentowy. Żelazny miecz. Czemu tak cicho? Jakaś zasadzka, pułapka? Nie rozumiem. O, w dupę! Szajs! Ale żal. Czekajcie chwilę. Muszę zatrzymać roletę. Dobra, już. Tam jest szkielet. I to jesteśmy pod tą wioską teraz. Widzicie na minimapie? Kurde, tak. Szczerze mówiąc, nie interesuje mnie to, co jest na górze. Nawet węgla nie mam. Pięknie. A, dobra, mam. Nie interesuje mnie to, co jest na górze. Ja bym bardziej wolał znaleźć coś takiego jak złoto, diament. Takie surowce by mi się przydały. No. Okej. Czekajcie. Wydaj. A. Zbalansowano. Teraz powinno być.
O. Dobra, i lecimy dalej. O, cięcie musiało być. Dobra, no nie, Minecraft. Dlaczego? Dlaczego? Wszystko tak ładnie było. Tak. Dobra, wracam za chwilę, ogarnę to wszystko, powyłączam. Dobra, już. Już. Jak widać, nic nie pomogło. Ale co tam? Slime, haha, ale ja mam szczęście. O, w dół schodzimy. Woda. I świeci się coś tam. Uuu. Wow. Dobra, lecimy. O. Nareszcie coś ciekawego. To 17 poziom. Zombie słyszę. Fuck. Kurde. No spieprzaj. Jezus. No kurde. Co za down. Spieprzaj, dziecko downa, głupie. Ciota jedna. No. Fuck. No chodź tu, cwań. O, mam spawner. O. Coś trzeba dostać. Chodź, cwaniaku, no chodź. Jezu. No chodź, chodź, cwaniaku, no kurde, taki fagas jesteś? Taki fagas jesteś? Co, walić tu we mnie możesz, nie? Ale nie podejdziesz. No a! Jezu!
Taka lama po prostu. Co, no nie podejdziesz, co? Boisz się, nie? Z łuku tam strzelać sobie możesz, ale nie podejdziesz po prostu. Lamerze jeden. Spierdylaj. Co, jeszcze ci mało? No, masz. Ale to jest niesamowite, powiem wam. Zombiaczki! Nawet nie myślałem, że będę miał takie szczęście. Co panowie, zabawimy się? O nie, mój telefon. ZW. I dobra, już jestem. Spierdylać. Spierdylać, spierdylać, spierdylać. Dobra. Kurde, one się spawnią. No chodź, no chodź, chodź, chodź. Fuck. No chodź. No. Haha. Ziarna kakaowe. 3 chlebki, pszenica, wiadro. Ziarna kakaowe, wiadro, siodło, sznurek. Trochę lipa, szczerze mówiąc. Spodziewałem się czegoś lepszego, ale nie jest źle jak na pierwszą wyprawę do jaskini. Tak więc tak. Ja zejdę w dół. W przyszłości zrobię tutaj sobie jakieś mostki, żeby o wiele łatwiej dało się tutaj przemieszczać po tej jaskini. A teraz co? A teraz lecimy dalej szukać czegoś exciting. Aj. Zwaliłem totalnie. Wow, wow, wow. Spokojnie, pani wodo. Wow, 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 wow. Już.
I dobra, ogarnięte lekko. Coś tutaj... Na 12. Złoto. 12 poziom. Pełno lawy. Mob spawner. Nie, nie najgorzej. Tylko jedna śmierć. Ła! O rany! Ja pierdyle. Z góry mi zleciał. Ciołek jeden. To było na tyle. O nie, dobra. O, nie, nie, to nie to. O. Czy tam coś jest ciekawego w ogóle? O, dobra już. Ała! Kurde. Moje kochanie. W ogóle żadnych diamencików nie widzę. Nie! No tak. O, w dupę! Ja pierdyle, po prostu. Ja nie mogę. O kurde, no fuck. Ach. Się odechciewa już. Taki... Nie. Taki fail z mojej strony. Miał być tak pięknie. Miałem być taki bogaty. Złoto, diamenty. Mam, kurde, po prostu napalony. Pokarało mnie. Jeszcze połowa rzeczy mi się spaliła.
No, oczywiście, jak żeby inaczej. Rzeczy ze skrzyni. No ja nie mogę. Kurde, po prostu. Szlak. Głupia lawa. Ale, o, przynajmniej żelazny kilof mam. A, zbroję też można sobie założyć. No. Ciemno tu. Okej, dobra. Szczerze mówiąc, jak zaczynałem nagrywać ten odcinek, miałem trochę inne nadzieje co do niego. A tu lipa, kurczę, nawet nie mam czym zaklepywać. Wiecie co? Na tym chyba zakończę po prostu ten odcinek. W następnym odcinku zbiorę więcej rzeczy, przygotuję się bardziej i ruszymy w głąb tam do tej jaskini. Bo teraz to, powiem szczerze, będzie lekko ryzykowne, bo nie mam nic i po prostu, no widać jak to jest. Szło tak pięknie, spawner, tutaj coś, tutaj tamtoś. Teraz taka lipa. No w takim razie niestety kończę ten odcinek. Dzięki bardzo za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. I do usłyszenia w... Kurczę, no tam pójdę, no na pewno. I do usłyszenia w kolejnym odcinku kwadratowego minecraftowego świata. Ja tylko... Kurde, wow. Już ja tylko wrócę do domu. Zbierałem żelazo, które mi się bardzo przyda. No tak, miecza też nie mam.
Cześć, siekierą cię rozwalę. A, rozwaliłbym. Kurde, aż po prostu... Gdzie? Tam, dobra. O rany. To nie są... Te emocje nie są dla mnie. Czuję się okropnie. Gdzie te... A, tu. Spokojnie. Pójdziemy wszędzie. Wszystko zobaczymy, weźmiemy. Po prostu jestem nieprzygotowany totalnie. Raczej <laughs> przygotowany byłem. Tylko że los chciał, abym nie skończył tej wyprawy sukcesem. A chciałem znaleźć diamenty. No cóż, nie można mieć wszystkiego. W takim razie będę się powtarzał, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, piszcie. Ja już tutaj wracam do domu, jest noc. Jedyne co mam fajnego to dwa slimebole i cocoa beans i siodło. Wow, wow! Kurde, po prostu się bezpiecznie nawet nie czuję. Teraz nie mam More Creature i Timer Moda to jakoś jest, ale jak mam More Creature, to tu są kurde jeszcze te skorpiony i te inne gówna, którym tej... No fuck! Spindalaj stąd, fagasie jeden. Kurde, moja chata. Spadaj. No, jak widać. Nie, nie zjem. Dobra, to co? Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do usłyszenia w kolejnym odcinku kwadratowego minecraftowego świata Cezara. Cześć!